Siemaneczko, z tej strony Aguero Frost. Dzisiaj będziemy drugi odcinek z KingDom Rush. Dzisiaj ze mną jest Polski 2. Przywitaj się. I tutaj już po pierwszym, tutaj mieliśmy jakieś tu upgrade'y, więc może najpierw tutaj to, to i to. No i zaczynamy tutaj drugą misję. Wszystko mamy na level 2 odblokowane, fajnie. To mi przeszkadza, to sorry. I możemy tutaj sobie postawmy może maga. I jeszcze raz, a dobra, i archera. No i to nam chyba wystarczy. Zawsze połóżmy sobie naszych sługów. Będzie bardzo dobrze. Tryb rysowania jakiś. Dobra, tutaj jeszcze raz sługów. No i radzimy sobie, zbieramy 100, 110, żeby ulepszyć tych archerów tu.
No trochę tak tydzień.
Dawać. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, słudzy. Mag was rozwalą. Dawaj, dawaj, bo ja chcę to kupić. Dobra, kupi. Może teraz mamy lepszych. No i teraz.
Nie, to już było.
Slow. Spoko. Call of Duty.
No, ja to wiesz. Musimy to użyć. A ja będę po tym już wam następny odcinek tu będę następną grę tutaj pobiorę wam i wam to nagram. Jest ona Need for Speed Most Wanted. Orkowie. Poszłem tutaj wojowników i zróbmy, żeby oni tutaj tankowali ze sługami. Jeśli są lagi, to bardzo sorry. Dawaj, dawaj, tego tu. No i łucznicy go z magną zarąbali. Tutaj bym postawił... Tu bym postawił następnych archerów. Ale posłów tutaj słudzy niech trochę zatrzymają to. I niech klepią tego orka jednego. No i zaczynajmy. 6 wolfów. Wolfy, bardzo mało HP. Bardzo słaby atak. I bardzo szybki speed. No to widać, że bardzo szybkie są. Tu kupmy już archera. Łatwe są. Archerzy bardzo widzę, że cisną ich. Niech słudzy pomogą. I każdy jeden odcinek to będzie jedna mapa. Czyli zostały nam jeszcze 3 fale. A to szczelmy se. Zawsze coś.
Niech tu słudzy pomogą, bo nie poradzą się. No dobrze, chociaż niech oni się przejdą, ja se ulepszę zaraz łucznika, czy to łucznik, czy to... Dobra, ulepszę tych wojowników, albo... Dobra, łuczników, bo teraz... Łucznicy by się teraz... O. Bęk, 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 bęk. No i zostały nam jeszcze dwie fary, licząc tą. Zaraz 7 minut będzie. 6 orków chyba tak i wolfy 3. No nawet. I gobliny, wow. Czyli wszystkie te teraz, które poznaliśmy. Teraz będą 10 wolfów, 10 orków, 20 goblinów. Spoczko, spoczko. Przydałby się teraz to. Ale, dawaj, dawaj. Dobra, chyba to zjadą, co? Zjedziecie to łucznicy? Dobra, zje. Oj, dobra, i tak. O. To. I oni są ulepszeni. Teraz 10 wolfów, 10 orków i 20 goblinów. Dobra, jedziemy z nimi. Słudzy tu pomagają. Teraz 10 orków i zaraz będzie 20 goblinów. I wygrywamy. Dobra, strzelmy tutaj. Jestem po krótkim cięciu, więc tutaj już przeszłem poziom, bo Uruchomiłem, zostawiłem uruchomione, bo miałem zywy. No i upgrade'ujemy szybko, no to upgrade'ujemy to, to, no i to. To by było wszystko na ten odcinek. Dzisiaj ze mną był Polski. Ja się z wami żegnam. Nara, piąteczka.